John McClane. Ten facet ma kuloodporny podkoszulek. Nie brudoodporny, no ale jeżeli w ciągu dnia zamierzasz zabić kilkudziesięciu terrorystów, wylecieć kilka razy w powietrze, biegać boso po szkle i jeszcze do tego rozwiązać swoje problemy rodzinne, to raczej nie ma co liczyć na to, że wyjdzie się z tego z czystymi ciuchami. dwadzieścia pięć lat. Tyle już ma seria Szklana Pułapka, czyli Die Hard. Uważam, że powinno się to tłumaczyć Giń Hardo. Nie wiem, czy ktoś z mojego pokolenia nie lubi tej mieszanki filmu akcji, komedii i kina familijnego. No ale jak tu nie lubić Bruce'a Willisa, który radzi sobie ze wszystkimi przeciwnościami losu przy użyciu sarkazmu, dużej ilości ołowiu. Trzy pierwsze części to już klasyka. Najlepsza oczywiście jest rozwałka w Nakatomi Plaza. Druga część na lotnisku moim zdaniem była trochę słabsza, trzecia wzbogacona Samuelem Jacksonem też była świetna. Tak jest moje zdanie. Po tych trzech częściach była przerwa, a potem zaczęła się druga fala, która jest już nieco słabsza. Każdy, kto widział Giń Hardo cztery zero, wie, o czym mówię. Są wybuchy, są pościgi, jest sarkastyczny John, no ale główny zły nie porywa, tak jak Jeremy Irons czy Alan Rickman. No i cóż, no ten przydupas, haker Johna McClane'a też jest taki, jest taki sobie. No może być, ale jest taki sobie. No i są te idiotyzmy fabularne, które bolą. Wiecie, nie mam problemów z tym, że film jest nierealistyczny, z tym, że John wskakuje na samolot albo rozwala helikopter samochodem. W porządku. Spoko, taka jest konwencja. No ale jeżeli nagle scenarzysta stwierdza, że budynek, w którym znajdują się bohaterowie, musi wybuchnąć, jedyne co może wymyślić, to to, że haker teraz przekieruje cały gaz do tego budynku i nagle zaczynają się wybuchy. Mam wrażenie, że ktoś próbuje mnie obrazić jako widza. I Szklana Pułapka pięć, tudzież według mojego tłumaczenia Dobry dzień, by umrzeć hardo, cierpi na tę samą chorobę. Byłem na to przygotowany. Poszedłem do kina, zaszedłem najpierw do szatni, szybka trepanacja, ekstrakcja mózgu i tak kotkorowany poszedłem na seans. No i pomogło, to był dobry pomysł, ale nie do końca. I zaraz wszystko wyjaśnię, ale wszystko po kolei. W piątej części John McClane trafia do Moskwy. A dociera tam po to, żeby znaleźć swojego syna, z którym od dawna nie miał kontaktu, który tu siedzi w więzieniu z powodu jakichś ciężkich przestępstw. No i okazuje się, że tenże yy, syn jest zaplątany w ogóle w jakieś tam yy, dziwne afery, jakieś dziwne sytuacje z powodu konfliktów władzy na wysokim szczeblu w Rosji. Oczywiście okazuje się, że ten syn jest dobrym gościem z misją. No i te dwa Johny, jeden młody, drugi stary, zabijają masę terrorystów, konspiratorów i innych takich po to tylko, żeby senior mógł odbudować dobre relacje z juniorem. Bo wiecie, to jest nadal film familijny.
Z masą trupów, ale familijny. Willis całkiem nieźle gra amerykańskiego turystę, który zderza się z obcą kulturą, prawda? Ale chciałoby się, żeby troszeczkę więcej miał tych interakcji z tą obcą kulturą, a nie tylko scenę z taksówkarzem na samym początku filmu, która jest całkiem fajna, ale jest tylko jedna, na dobrą sprawę. Można by pomyśleć, że John McClane trafił do Moskwy po to, aby scenarzysta nie miał problemu z tym, że po, facet po, po tym, jak już udaremnił tyle zamachów terrorystycznych, powinien być bardzo rozpoznawalny w Stanach. No i troszkę ciężko byłoby mu funkcjonować w fabule być może. Można by pomyśleć, że po to właśnie trafił do Moskwy. Można by tak pomyśleć, gdyby nie to, że scenarzysta ma totalnie gdzieś spójność fabularną. Jakąkolwiek. Jakąkolwiek! Wyszedłem z kina i dokonałem reinstalacji mózgowia i w tym miejscu popełniłem błąd. Zacząłem myśleć. To nie był dobry pomysł. Jezu, rany, ile tam jest błędów logicznych, problemów z ciągłością i po prostu takich bzdur wynikającej z typowo hamburgerowej wiedzy scenarzysty. Taki mikro spoiler, bo nie wytrzymam. Mi się pojawia taki wątek gości, którzy kradli uran z elektrowni w Czarnobylu. Stali się zbyt pazerni i dlatego doszło do awarii. Pozwolę wam, aby to tak troszkę wsiąkło w was. Czujecie to? Czujecie? Ja się poczułem, że scenarzysta obraził inteligencję mojej rodziny siedem pokoleń wstecz, sugerując, że łyknę takie coś. Zresztą o nielogicznościach tej fabuły mógłbym rozwodzić się długo i byłaby tam masa spoilerów z tego powodu, więc nie będę tego robił, daruję sobie. Ale generalnie zastanawiam się, co się dzieje, bo trzy pierwsze szklane pułapki, no wiadomo, że tam były różne totalnie niemożliwe rzeczy się działy, ale przynajmniej były spójnie logicznie, tam rzeczy z siebie wynikały, to jakoś się trzymało kupy w miarę, a przynajmniej nie było dziur, z tego co pamiętam, które by tak ziały. Byłyby tak straszliwie takie uderzające w twarz. A tutaj są i nie wiem, co się stało w ogóle z tymi filmami dzisiaj, że niektóre te filmy po prostu scenarzyści nawet nie próbują. Nawet nie usiłują sprawić, żeby to wszystko jakoś trzymało się kupy. Ja rozumiem, że w tym filmie chodzi o wybuchy, akcje i yy, jakieś hasełka, które rzuca John McClane, ale no bez przesady, no. Ale dość o tym. Jak się sprawuje to, co najważniejsze w filmie, czyli akcja, humor i postacie. Jeżeli chodzi o akcję, to właściwie nie mam nic do zarzucenia. Jest tam parę naprawdę świetnych scen, szczególnie taka jedna na samym początku filmu, pościg ulicami Moskwy, podczas którego McClane wielokrotnie zmienia pojazdy i w pewnym momencie nawet pędzi terenówką po samochodach stojących w korku. Totalnie nierealistyczne, piękne.
Świetna scena naprawdę akcji. Postacie są średnio interesujące, chyba najfajniejszym czarnym charakterem jest pomniejszy jakiś taki mini-boss, który nawet nie ginie z ręki McClane'a, no zmarnowany potencjał. Jeżeli chodzi o syna McClane'a, to aktor, który gra, jest a okej, nic specjalnego. Generalnie nie irytował mnie tak jak Shia LaBeouf, czy jak się nazywa ten facet z Transformersów, który grał syna Indiana Jonesa. Ot, stary i młody byli siebie warci, jeżeli chodzi o siłę ognia i parę razy weszli w jakąś tam interakcję między sobą troszeczkę, więc w miarę okej, względnie zabawnie. Chociaż jak sobie pomyślę, że kiedyś partnerem w Szklanej Pułapce Johna McClane'a, Bruce'a Willisa był Samuel Złodupny Czarnuch Jackson, to robi mi się trochę przykro i tęsknię za czasami, które nie wrócą. No i niestety Giń Hardo pięć jest na poziomie czwórki. Czyli wybuchy John McClane jest spoko, jeżeli chodzi o całą resztę, no cóż, trzeba iść bez mózgu do kina i najlepiej tak oglądać, a w czasie durnych tekstów na temat Czarnobyla najlepiej wbijać sobie zardzewiały gwóźdź w rękę, aby odwrócić uwagę od tego, co się słyszy. Można się przyzwoicie bawić. Ale najlepsze czasy to ta seria ma raczej za sobą. Ale co zrobić? Pewno i tak będę chodził na wszystkie Giń Hardy i nie będę mógł odmówić temu facetowi w zakrwawionym, kuloodpornym podkoszulku, który zabija terrorystów. Póki będzie grał. Dzięki za uwagę. Film on!